Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Złorena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę ją przynosimy, a na raczy, Jegoż prosimy, a na świecie złoży pobyt, O żywocie rajski przebyt, Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Jasnogórska Matko Kościoła, nasza ukochana Matko, stajemy przed Twym cudownym wizerunkiem w godzinie apelu, aby, aby Cię prosić o potrzebne łaski, o łaskę wiary, mocniejszej wiary, żywej wiary, o łaskę nadziei i łaskę miłości. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełni się to, co Ci oznajmiono od Pana. Maryja uwierzyła słowu Boga, że stanie się matką bez naruszenia dziewictwa. Uwierzyła, choć tak bardzo pokorna, że stanie się prawdziwie matką Boga i że owoc jej żywota będzie prawdziwym Synem Najwyższego.
Uwierzyła mocno w to, co jej zostało objawione. Nie zwątpiła ani na chwilę w plan, który obalał cały naturalny porządek rzeczy. Dziewica matką, stworzenie matką Stworzyciela. Uwierzyła, kiedy anioł mówił do niej, lecz trwała też w wierze, kiedy odszedł, a ona znalazła się w upokarzających warunkach. Jak każda inna niewiasta, która ma stać się matką. Bóg kochał Maryję w sposób szczególny, wyjątkowy, a przecież w jej życiu było tyle cierpienia. Bóg tak właśnie traktuje swoich przyjaciół, tych, których miłuje. Czy chcesz być przyjacielem Boga? Być kimś wyjątkowym w Jego oczach? Pomyśl. Święta liturgia ukazuje nam dziś uzdrowienie niewidomego od urodzenia. Chrystus przywrócił niewidomemu człowiekowi wzrok fizyczny i duchowy. Uzdrowił go fizycznie, a następnie duchowo, czyli obdarzył go łaską wiary. Wyzwolenie ze ślepoty stało się tłem głębszego uzdrowienia z ciemności niewiary. Człowiek w pełni widzący staje się dopiero przez wiarę, gdy oświeci go Chrystus, światłość prawdziwa, światłość świata. Człowiek otrzymuje nowe oczy. Ten, który przywrócił mu wzrok, który otworzył jego serce, aby go przyjęło, staje się jego Panem i Zbawicielem. Dokonało się pełne uzdrowienie. Odzyskał wzrok fizyczny i duchowy i ustąpiły ciemności. Patrząc na niewidomego, chciejmy dostrzec powoli ślepotę swojego serca. Często zamykamy się na światło słów Chrystusa. Niejednokrotnie trudno nam przyznać się do naszej ślepoty. Zapytajmy się, co najczęściej odradza nas, odgradza nas od światła Chrystusowej miłości, bo musimy przyznać się, że i my bywamy niewidomi, gdy chodzi o widzenie spraw Bożych. Dlaczego niejednokrotnie człowiek patrzy, a nie widzi Boga? Ponieważ serce może być zamknięte. Człowiek, odchodząc od Boga, pogrąża się w ciemnościach. Grzech jest ciemnością, jakże wielka to ciemność w duszy człowieka. Ślepota duchowa jest gorsza od ślepoty ciała, ponieważ jest zawinionym zamykaniem się oczu na światło Chrystusa.
Prawdziwie ślepymi są ci, którzy nie wierzą, nie wierzą w miłosierdzie Boże. Bez wiary człowiek nie wie, kim jest Bóg, czym jest życie, cierpienie, grzech i jaki los czeka go po śmierci. Maryjo, Matko Kościoła, dziś w tej szczególnej chwili, w godzinie apelu, w pokorze i uniżeniu prosimy Cię, przymnóż nam wiary. Prosimy Cię o wiarę, o wiarę, która jest nie tylko uwierzeniem w Boga, ale może przede wszystkim wierzeniem Bogu. Daj nam wiarę odważną, niezachwianą, pewną, niezłomną, zmuszającą do wysiłku i zaangażowania, pisał nasz wielki Polak święty Jan Paweł drugi. Maryjo, Matko Kościoła i nasza ukochana Matko, módl się za nami grzesznymi i uproś nam łaskę większej wiary. W tym szczególnym miejscu Twej obecności na naszej polskiej ziemi i w naszej umiłowanej Ojczyźnie modlimy się za Kościół Święty, Ojca Świętego Franciszka, za księży biskupów i księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, Zakon Paulinów z ojcem generałem, przeorem Jasnej Góry i całą wspólnotą jasnogórską. Modlimy się za osoby życia konsekrowanego, o powołania kapłańskie i zakonne i misyjne, za naszą ukochaną ojczy-, ojczyznę, o jej wierność Bogu, by była królestwem Twego Syna i Twoim, o pokój na świecie, w Ukrainie i o nawrócenie Rosji, w intencjach zapisanych w Jasnej Gór-, w Jasnogórskiej Księdze Modlitwy Apelowej, za media katolickie transmitujące apel jasnogórski. Szczególnie polecamy Twemu sercu wszystkich chorych fizycznie w szpitalach, w hospicjach, w D P S-ach, tych, którzy cierpią w samotności, w opuszczeniu, zepchnięci, zepchnięci na margines życia społecznego. Polecamy też i więźniów. Prosimy o potrzebne, o pomyślny przebieg leczenia, światło Ducha Świętego dla prowadzących lekarzy i trwały powrót do zdrowia dla Piotra Dar, Daraza, także opiekę Matki Bożej dla rodzin Choińskich, Skorulskich i Faszczewskich oraz wyjście z depresji dla Alicji, Pawła, Adama i Tomasza.
Za dobrodziejów i pracowników Jasnogórskiego Sanktuarium, za zmarłych. Także polecamy młodzież, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Częstochowskiej. Modlimy się i prosimy o potrzebne łaski dla nich. Będziemy, kochani, rozważać tajemnicę chwalebną, tajemnicę zesłania Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia, pod Twoją obronę. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O błogosławieństwo apelowe prosimy księdza arcybiskupa Wacława Depę, metropolitę częstochowskiego.
Czego uczymy się dzisiaj w Szkole Maryi, czcząc świętego Józefa? Odkrywać i potwierdzać tajemnicę własnego życia, tajemnicę własnej łaski oraz abyśmy byli odważni i inni wobec świata, który proponuje nam program poza Bogiem. Święty Józefie, módl się za nami. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz Na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego, wołamy wszyscy z jękiem ze łzami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami.